Widzowie, jestem Szym dwa tysiące dwanaście, a w dzisiejszym odcinku będę wam pokazywał, co mam w starym garażu u dziadków na wsi. Wygląda garaż, a w środku tak. Tu jest już trochę uporządkowane, ale zacznijmy od takiej półki. Tu są jakiś stary krzyż, jakieś... O, to jest kran. Tu, tu na przykład tu jest jeszcze taki stary kielich. Dobra. Tu jest na przykład taki rower, z którego korzystam. Tu już trochę za mały. Tu są rowery już nowe. A tutaj są jeszcze stare jakieś już do wyrzucenia, metalowe i różne kable. No stolik też już jest stary. Tu mamy tu taczkę, tu już się robi powoli ciemno, ja widzowie zapalę lampę. Leda mam. Tak jest bez leda, tak jest z ledem. I dobra, tu mamy kosiarkę, to już nowa. Tam są stare rowery. Tam są zaraz rzeczy i tam telewizor, ale to wam pokażę zaraz, jak to wszystko ładnie tutaj y, rozłożę, było widać, bo to są takie, no już stare, już mają ileś tam lat. Też, i tu jest też taki strój w tej folii. Yy, no i zaraz pokażę wam też te rzeczy, które właśnie tam są schowane. Dobra, jak widzicie, otworzyłem tu bramę. I tak, tu jest taki y, silnik. Tu jest taki y, motor. O. Na końcu też będziecie mieli zdjęcia tych wszystkich filmów. Tu jest taka lampa. Tu to jest taka y, waga. Taka latarnia. Tu się tu świeczkę zapalało. Taki kanister na paliwo. Tu jeszcze jest taka szczotka z patyków. Tu do, coś do mięsa. Tu to są oczywiście podkowy. Tu jakaś maszyna do wiercenia, tylko wiertła nie ma. To obcęgi, a to jest maszyna do szycia. O, o taka. Tu jest też coś do cięcia, ale nie ma yy, tarczy. Tu jest taki baniak duży. I telewizor stary właśnie. Tak wygląda. Tu jest bańka na mleko. Tu jest takie do podgrzewania jedzenia. To jest też taka waga. O, a to stara czapka. No i co tu jeszcze mogę wam pokazać? No, cały garaż to wygląda tak.
O. Dobra, widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa!